Nawet nie chce mi się tego przypominać. Nigdy w życiu ja tak źle się nie czułam jak w Krakowie. No powiem, bo to po prostu takie życiowe sprawy. Dzień dobry wszystkim, mam na imię Katiusza i zapraszam na mój jaki kanał? Jak było w dobrych, dawnych czasach, przezabawny kanał. Dzisiaj ja chętnie podzielę się z Wami moimi wrażeniami o podróży na Śląsku. Śląsk, Śląsk. Takie trudne do wymówienia słowo. Nigdy wcześniej mnie tu nie było, nawet kiedy tu studiowałam, osiem lat temu. I teraz po ośmiu lat odwiedziłam Śląsk i byłam bardzo zaskoczona. Lipiec dla mnie był bardzo przyjemny, bardzo zaskakujący, nieoczekiwany zupełnie. Lipiec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku całkiem zmienił moje życie. Dlaczego? Oczywiście ja będę nagrywać i będę opowiadać o tym na moim kanale, ale nie teraz, bo dzisiaj będziemy rozmawiać o mojej podróży. Podróż na Śląsku rozpoczęła się od odwiedzin miasta Rybnik i jego okolic. Nigdy wcześniej nawet nie słyszałam o takim mieście przepięknym i byłam bardzo zaskoczona, co to miasto i jego obrzeża mają do zaoferowania. Spodobała mi się bardzo Bazylika Świętego Antoniego, przepiękna architektura, ma swój duch.
To by było tyle.
Bardzo mi się spodobał rybnicki rynek, też ma swoją atmosferę i oczywiście park na kampusie. Ogólnie jestem bardzo zaskoczona, mówię teraz o całej Polsce, o Rybniku w tej liczbie też, ilością miejsc do zabawy dla dzieci. Moja Liza miała okazję pobawić się w tych miejscach i skorzystać, tak powiedzmy, z infrastruktury rozrywkowej dla dzieci. Ogólnie poprzednie osiem lat, czy nie chciałam, czy nie wiem dlaczego, nie miałam takich długich wakacji, żeby zmienić otoczenie, e, zmienić środowisko. Być może przez to, że ja mieszkałam zawsze nad morzem w mieście Teodozja, nie miałam potrzeby nawet gdzieś wyjeżdżać, a w tym roku właśnie zrozumiałam, że ja chcę odwiedzić Polskę, ja mam taką możliwość i ja przyjadę. I ten miesiąc, lipiec, postanowiłam, że ja nawet nie będę nic robić z jedzenia, dlatego odwiedziłam również wiele wspaniałych restauracji. Oczywiście o każdej restauracji, gdzie ja byłam, mogę coś powiedzieć, ale tak naprawdę z tego wszystkiego, gdzie ja byłam, gdzie ja jadłam, chciałam podkreślić kilka restauracji. Pierwsza to była w Rybniku o nazwie M siedemnaście. Teraz znajduję się w śląskiej restauracji, będę jadła śląską kuchnię.
Gorący sos. I jeszcze jedna restauracja, która mnie zaskoczyła akurat w tych okolicach. Ona znajduje się za Wodzisławiem Śląskim i ma nazwę Dworek nad Stawem. Byłam tam wieczorem, byłam tak ciemno, przytulnie, romantycznie. Zamawiałam tam polskie dania i na przykład teraz bym chętnie zjadła pierogi z dzika, nigdy wcześniej tego nie jadłam. Bardzo smaczne, można było sobie jeszcze wziąć na wynos, więc koniecznie tam jeszcze muszę przyjechać i zjeść, bo przepyszne dania, wszystko było przepyszne. Ogólnie jeszcze bardzo lubię gruzińską kuchnię i często chodzę na przykład w mieście Teodozja, mamy dużo różnych restauracji, gdzie można zjeść chinkale i na przykład w Rybniku jest tylko jedna restauracja, gdzie ja byłam dwa razy i dwa razy było nieudane, bo tak z buta tam przyjść było niemożliwe, ponieważ wszystkie stoliki były zarezerwowane, a ja nie wiedziałam, że ja tam pojadę, dlatego nie zadzwoniłam tam wcześniej. <laughs> Ogólnie dużą część okolic Rybnika ja zwiedzałam na motorze. Zaintrygował mnie Zalew Rybnik, Rybnicki i wiele zielonych miejsc do rekreacji i spędzania wolnego czasu wokół niego, a więc na różnych stawkach też nagrywałam i zobaczymy. Tutaj można nawet przeczytać drzewoterapia, magia drzew leśnych. Po raz pierwszy słyszę coś takiego, ale to jest ciekawe. Jeszcze niedaleko znajduje się drugie takie jezioro. Po wizycie na Zalewie Rybnickim ja ruszyłam do Rud, gdzie zwiedziłam pocysterski pałac i jego okolice. Też byłam bardzo zaskoczona. Przepiękne miejsca, przepiękne. Jezioro w Rudach. Jeszcze gdzieś były kaczki. Spływ kajakowy.
Niedługo później udałam się na szybką wycieczkę do Krakowa. W Krakowie ja byłam jeden raz i tak na bardzo, bardzo szybko, kiedy jechałam do Oświęcima w roku dwa tysiące piętnastym. To też było w lipcu, na ile pamiętam. Kraków jakoś tak nie zostawił <laughs> śladów w mojej pamięci i chciałam tam pojechać i akurat ja miałam tam spotkanie, które mi się nie udało w tym dniu, ponieważ miałam <laughs> pewne przyczyny.
No i zaczynam zwiedzania <laughs> Krakowa właśnie z tego miejsca, z centrum handlowego.
C'était juste partir pour, pour des bières.
Pierwszy raz, kiedy ja tam przyjechałam, bardzo źle się czułam. Pamiętam jak dziś, nawet nie chce mi się tego przypominać. Nigdy w życiu ja tak źle się nie czułam jak w Krakowie. I byłam tylko w centrum handlowym, bo tam musiałam zjeść coś, coś lekkiego, jakiś bulion, pamiętam, zamówiłam. I po prostu musiałam wracać do domu, bo rozumiałam, że ja nic nie załatwię w tym dniu, a więc pojechałam jeszcze raz następnego dnia do Krakowa. Dzień dobry, moi drodzy, jeszcze raz. Wczoraj chciałam i byłam wczoraj w Krakowie, chciałam tam nagrywać, ale <laughs> życie jest bardzo skomplikowane, nie udało mi się wczoraj nic odwiedzić, nic kupić, właśnie... <laughs> Kurczę, no opowiem, bo to po prostu takie życiowe sprawy. <laughs> Że wczoraj tak sobie myślę, że przypadkowo zjadłam jogurcik z laktozą, a ja właśnie mam nietolerancję laktozową. A więc po przybyciu <laughs> do Krakowa musiałam pilnie, pilnie szukać e, miejsca tymczasowego zamieszkania, tak powiedzmy. Więc nie miałam później ani humoru, ani zdrowia, żeby coś zwiedzać, więc dzisiaj znów jadę i mam nadzieję, że dzisiaj wszystko mi się uda, bo chciałabym zobaczyć Starówkę oczywiście i jeszcze kilka ciekawych miejsc. No cóż, moi drodzy, Kraków, próba druga.
Informacja dnia wczorajszego. Tutaj też wczoraj nagrywałam. Przypominam sobie to miejsce. Wczoraj było tak zimno, że musiałam założyć <laughs> skarpetki na sandały. No a teraz jest ciepło, jestem ciepło ubrana. Dużo, dużo ludzi. Czekałam na konie i właśnie, o, widzę. Cukierki czy co to jest? A, nie. Nie, nie cukierki. Kasia bez okularów. Straszny problem z odnalezieniem dobrego miejsca, aby zjeść. Oj, jakie piękne widoki. Mam tylko jedną godzinkę na zwiedzanie i na jedzenie.
Katiusza odwiedziła Kraków.
Katiusza teraz jedzie do rynku, czy gdzie, gdzie idę?
Na rynek.
Do Starówki, nie?
Tak, Starówka, rynek. Ristorante.
To była lokalna staropolska restauracja, gdzie ja zamówiłam jakieś danie, nie pamiętam jak się nazywa, duży kawał mięsa z tuszoną, kiszoną kapustą, która mi się nie spodobała. Tego mięsa było na tak, tak dużo, że ja nawet nie zjadłam go. I kurde, później też źle się czułam, ponieważ jestem tak wychowana od dzieciństwa, żeby nie zostawiać jedzenia w talerzu. I ja już byłam przepełniona tym wszystkim. Jadłam, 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 dlatego też później źle się czułam, że musiałam to wszystko zjeść, ale nie chciałam już.
Nie wiem, jak to można zjeść do końca, taka duża porcja. Ja nie mogę zostawić, ja nie mogę jeść. <laughs> Co mam zrobić?
Drugi dzień w Krakowie też mi się nie udał. Siedziałam w restauracji, było wszystko dobrze. Dobra pogoda, słońce i nagle zaczęło padać. Dlatego wracając na parking w centrum handlowym, tam stał samochód i zmokłam po prostu w trakcie ulewy. Byłam cała <laughs> mokra, cała, skarpetki, buty, wszystko co miałam na sobie było mokre.
Za trzy minuty będzie Uber. Za piętnaście złotych.
Nie.
Ogólnie Kraków teraz mi się kojarzy z moimi pechowymi sytuacjami. Mam nadzieję, że, że to kiedyś się zmieni. No i taka była pierwsza część moich filmików, których chyba będzie jeszcze z trzy, tak sobie myślę, o mojej podróży na Śląsku. A więc zostawajcie ze mną, dzielicie się opiniami, myślami ze mną w komentarzach, chętnie przeczytam, porozmawiajmy. Napiszcie, czy ktoś też był w Rybniku, co jeszcze tutaj można zwiedzić i będziemy po prostu w kontakcie. Do następnego odcinka i pa pa, buziaczki.